Bardzo piękny widok. Mnóstwo ludzi w kościele, prawie wszyscy uśmiechnięci, radość na twarzach wypisana z okazji Bożego Narodzenia. Bardzo pięknie. Ale czy to o samą radość tylko chodzi? Myślę, że Boże Narodzenie jest zbyt pięknym świętem i zbyt wymownym, żebyśmy pozostali tylko na płaszczyźnie uśmiechu, na płaszczyźnie nawet bardzo szczerej radości. Trzeba czegoś więcej, znacznie więcej. I tutaj przypomina mi się bardzo ciekawa historia, którą powiedział kiedyś ojciec Adam Szustak, rekolekcjonista, znany polski kaznodzieja. Powiedział, że kiedyś poszedł odprawiać mszę świętą do pewnego mężczyzny, do domu. Mężczyzna był chory, miał gdzieś około 30 lat. No ale poprosił ojca Adama o to, żeby odprawił mszę świętą u niego w domu. No, ojciec Adam przyszedł, zaczął tę mszę świętą odprawiać. No i w pewnym momencie, gdy nastąpił moment konsekracji w trakcie tej mszy świętej, ten mężczyzna zaczął strasznie płakać. Ten płacz był podobno paniczny. Ojciec Adam zaczął się zastanawiać, co w ogóle zrobił takiego złego, że ten mężczyzna zaczyna płakać, że tak się zanosi tym płaczem i tak dalej. No i po mszy zapytał go, dlaczego płakałeś? Co takiego się wydarzyło w trakcie tej mszy świętej, że twój płacz był tak intensywny? I on wtedy powiedział mu, wie ojciec co, ja tak Pana Boga kiedyś nie traktowałem poważnie. Jak studiowałem, to mieszkałem w tym domu, bardzo dużo różnych złych rzeczy tu robiłem. Zapraszałem różne dziewczyny, niejednokrotnie je wykorzystywałem. Więc ten dom zawsze kojarzył mi się z moim grzechem, z tym, że bardzo mocno krzywdziłem inne osoby. A teraz? Teraz w miejscu tego grzechu, w tym miejscu, w którym rzeczywiście krzywdziłem tak mnóstwo osób, pojawił się Pan Jezus. Moi kochani, ten obraz jest niczym innym jak jasnym przekazem Bożego Narodzenia. Że w Bożym Narodzeniu tak naprawdę chodzi o to, żeby się wzruszyć. Chodzi o to, żeby popłynęły łzy. Ale nie dlatego, że na jedynce czy na dwójce kolędę śpiewa Edyta Górniak czy Kamil Bednarek. Choć też można się wzruszyć. Ale dlatego, że przychodzi Chrystus. Że przychodzi Chrystus w miejsce naszego grzechu. Tam, gdzie jest źle, tam, gdzie może nasza duchowość kuleje, tam, gdzie wstajemy z kolan niejednokrotnie, upadając nadal, tam przychodzi Chrystus. Po to, żeby nas zbawić. Po to, żeby powiedzieć nam, ja jestem z wami. Wydarzenie Bożego Narodzenia nie jest wydarzeniem incydentalnym, nie jest to wydarzenie, które się wydarzyło po prostu raz i koniec. To jest coś, co się zdarza każdego dnia, przynajmniej powinno.
Kiedyś jak byłem w Warszawie i rozmawiałem z siostrami zakonnymi, które prowadzą dom dziecka, taki bardzo specyficzny dom dziecka, który bezpośrednio przygotowuje już dzieci do adopcji. To zapytałem siostry przełożonej, proszę siostry, co takiego jest trudnego w prowadzeniu takiego domu? Bo widziałem, jak te siostry pracują, widziałem, ile energii je to kosztuje i rzeczywiście zacząłem się zastanawiać, co takiego jest trudnego w tej pracy. No i pytam, proszę siostry, co takiego jest w tej pracy, że czasami siostra z pewnością sobie usiądzie w fotelu i powie, ja mam dosyć. Ja już nie mam sił na to. Co takiego powoduje takie myślenie czasami u siostry? Bo z pewnością takie myślenie jest. I ona mi powiedziała tak, że księdza, jest trudno. Wiele rzeczy czasami przygniata, wiele rzeczy rozwala, ale jedna rzecz najbardziej mnie martwi, najbardziej mnie załamuje. Ja się pytam, proszę siostry, jaka to rzecz? Niech sobie ksiądz wyobrazi, że czasami tak jest, że przyjeżdżają rodziny po dziecko, biorą to dziecko, myślą, że wszystko będzie okej. I tak się czasami zdarza, że po 2 tygodniach, po 2 miesiącach, czasami po pół roku ta rodzina przyjeżdża z tym dzieckiem i nagle mi mówią, proszę siostry, my jednak nie chcemy tego dziecka. I najbardziej boli mnie to, że traktują to dziecko jak towar, który można zwrócić za okazaniem paragonu. I rzeczywiście czasami tak jest niestety z Bożym Narodzeniem, że Pan Bóg jest wygodny, Pan Jezus jest wygodny dla nas właśnie wtedy, kiedy przeżywamy te dni, wtedy, kiedy jest miło, kiedy sobie razem siedzimy przy stole, popatrzymy się na choinkę, na to, jak się światełka tam mienią, bombki jak pięknie wiszą, poglądamy sobie kolendy, jak podzielimy się opłatkiem. A prawda jest taka, że bardzo często już drugiego dnia świąt siedzimy sobie w fotelu i tylko myślimy, matko, kiedy ta rodzina z tego domu wyjedzie i kiedy w końcu spokój będę miała. Często tak jest. Tego się nie da ukryć. Kiedy w końcu będę miała spokój? Kiedy oni wyjadą? Bo tylko mi głowę zawracają. A Boże Narodzenie jest tym wydarzeniem, które ma cały czas w nas pracować. To nie jest, tak jak powiedziałem, jednorazowa akcja. To nie jest incydentalne wydarzenie. To jest coś, co powinno cały czas w nas trwać i pracować. I proszę zobaczyć, jak bardzo smutno musi być Panu Jezusowi w momencie, gdy rzeczywiście mówimy Mu bye, widzimy się za rok. Proszę zobaczyć, że to, że Pan Jezus przyszedł do nas jako dziecko, to też nie jest przypadek. Wszyscy dobrze wiemy, że Pan Bóg jest wszechmogący. No jest, jest. To skoro On jest wszechmogący, to mógł sobie sprawić, że Jego Syn, Pan Jezus, przyszedł już jako dorosły facet w jakimś pałacu, w złocie, w klejnotach I z tego pałacu by sobie rządził światem. I gdzieś tam sobie po drodze mógłby umrzeć na krzyżu. Mógłby tak Pan Bóg zrobić? No mógłby, przecież jest wszechmogący, to on wszystko może. No to dlaczego zrobił tak, że Pan Jezus urodził się jako małe, bezbronne dziecko w żłobie betlejemskim? Dlaczego On to zrobił? Zacząłem się naprawdę zastanawiać nad tym. Proszę zobaczyć. Gdyby tutaj przy naszym kościele po tej mszy świętej leżałby przy ulicy gdzieś jakiś ubogi, to czy wszyscy by podeszli do niego zapytać, czy coś potrzeba? No nie, pewnie niektórzy by sobie pomyśleli, a zapił się wczoraj po pasterce, pewnie nietrzeźwy. No pewnie część by podeszła, ale byliby tacy, którzy by nie podeszli. Ale jakby leżało małe dziecko, malutkie dziecko na ulicy, to jestem przekonany, że każdy z nas by podszedł. Dlaczego? No bo dziecko jest bezbronne. Bo dziecko powoduje, że nasze serce jakoś tak bardziej się otwiera. I dlatego Pan Jezus stał się dzieckiem, żeby nas uwrażliwić, żeby nam powiedzieć, zatroszczcie się o mnie. Po to Pan Jezus stał się dzieckiem, żebyśmy mogli się o Niego zatroszczyć. I po to, żeby zmienić nasze myślenie o 180 stopni. No ja dziecka nie mam, to ja nie wiem, jak to jest. Ale jestem przekonany, że jak się rodzi dziecko w rodzinie, to wszystko staje na głowie. Wszystko się zmienia, jest obrót 180 stopni. Mam kolegę, który trenuje mieszane sztuki walki, zawsze był taki, delikatnie mówiąc, szorstki. Zawsze jak go pytałem, Paweł, co tam u ciebie? Spoko. Wszystko dobrze? A nie widać? Zawsze był taki szorstki w obyciu. No i tak to się zdarzyło, że poznał kobietę. No, wyszedł za mąż. No nie wyszedł za mąż. Sprawdzam czujność, czy tutaj wszyscy słuchają. Wszyscy słuchają. Nie wyszedł za mąż, tylko poślubił kobietę. No i sobie pomyślałem tak. No może to wydarzenie z poślubieniem kobiety jakoś sprawiło, że to jego serducho stało się takie jakieś delikatniejsze. No i idę do tego Pawła i mu mówię, słuchaj stary, co to teraz jest z tobą? Ja mówię, jakiś taki bardziej się ludzki stałeś? Ugłaskała cię ta twoja królewna czy nie? No on mi mówi, stary, nic się nie zmieniło. No kawałek metalu mam na palcu, no tak to widzisz, luz dalej, nie? Ja mówię, no kurczę, coś chyba nie gra, nie? Się zacząłem już martwić, skoro małżeństwo go jakoś trochę nie przestawiło, no to sobie myślę, co to musi się wydarzyć. No ale okazało się, że jego żona zaszła w ciążę, no i po jakimś czasie pojawiła się córeczka. No i idę przed świętami do Pawła.
Wchodzę do pokoju, a tam Paweł siedzi przy swojej córeczce i mówi: no, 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 kochanie, no, uśmiechnij się do tatusia, no. Zupełnie inny człowiek. Z takiego człowieka szorstkiego, człowieka, który był naprawdę taki trochę może gburowaty, stał się człowiekiem bardzo delikatnym. I potem w rozmowie ze mną również było można zobaczyć, że jest innym człowiekiem, po prostu, że się zmienił, że dziecko go zmieniło, że te 3,5 kilograma go zmieniło. I proszę zobaczyć, po to Pan Jezus przychodzi, żeby nas zmienić, żeby przemienić nasze myślenie, żeby obrócić nasz świat do góry nogami i żeby pokazać nam, że chce naszej troski. Proszę zobaczyć, jak Pan Jezus nas kocha i jak nam ufa, że chce naszej troski. On nie chce troski zwierząt, aniołów nawet, archaniołów. On chce troski człowieka. I miejmy zawsze to na uwadze, że On przyszedł po to, żeby być z nami. Żeby być z nami. Żeby być z nami w każdej rzeczywistości naszego życia. Bardzo często o tym zapominamy. Ale jeżeli On przyszedł w miejsce naszego grzechu, to przynajmniej raz dziennie jest z każdym z nas. Jeżeli przychodzi w miejsce naszego grzechu, to przynajmniej raz dziennie jest z każdym z nas. Zawsze, kiedy upadniemy, zawsze, kiedy coś nam nie wyjdzie, bardziej lub mniej, to pomyślmy o tym, że jest obok Pan Jezus. Że On rzeczywiście jest w tej trudnej sytuacji, w tej sytuacji beznadziei, w tej sytuacji, gdzie czasami po ludzku nie mamy sił nawet schylić się po samego siebie. Wtedy jest Pan Jezus. I On nas podnosi. Dlaczego? Bo nas kocha. I troszczmy się o Pana Jezusa. Troszczmy się nie tylko kilka dni w roku, ale troszczmy się każdego dnia tak, jak On troszczy się o nas. Amen.